16 września 2023 rok. Ewangelia według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie ma drzewa dobrego, które by wydało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Czemu to wzywacie mnie, Panie, Panie, a nie czynicie tego, co mówię? Pokażę wam, do kogo podobny jest każdy, kto przychodzi do mnie, słucha słów moich i wypełnia je. Podobny jest do człowieka, który buduje dom. Wkopał się głęboko i fundament założył na skale. Gdy przyszła powódź, wezbrana rzeka uderzyła w ten dom, ale nie zdołała go naruszyć, ponieważ był dobrze zbudowany. Lecz ten, kto usłyszał, a nie wypełnił, podobny jest do człowieka, który zbudował dom na ziemi bez fundamentu. Gdy rzeka uderzyła w niego, od razu runął, a ruina owego domu była wielka. Czy nasze serca są podobne do altany? Pierwsza wichura, nieduży deszcz i wymaga on remontu, jak nasze serce po doświadczeniach przykrych. Czy też nasze serca są jak domy, dobrze osadzone w ziemi, mają fundament Słowa Bożego. Jak wiemy, remontuje się ściany, dom, wymienia się okna, drzwi. Najczęściej fundament nigdy nie jest naprawiany. Zatem jak dobry jest fundament, taki jest dobry dom, nawet najlepszy, bez dobrego fundamentu nie ostoi się w trudach. Myślę, że Jezus daje nam pewną nadzieję, bo każdy, kto przyjdzie, bez wyjątku, na każdym etapie i będzie słuchał, i będzie wypełniał, będzie budował dom swojego serca na skale i będzie odporny na wszelkie burze. W potężnym imieniu Jezus. Amen.